Cześć, tu Steven Waskor. Zanim przejdziemy do kolejnej creepypasty, chciałbym zaprosić Was do zapoznania się z moją książką pod tytułem Odnowa. To opowieść, która wciąga i trzyma w napięciu. Możecie ją znaleźć na Legimi. Link znajdziecie w opisie. Przekonajcie się sami. A teraz wracamy do historii. Małe miasteczko spowijała gęsta, mleczna mgła. Jak to mówią w pewnych kręgach, taka, co by konia udusiła. Snuła się wąskimi uliczkami, niczym duchy przeszłości. Latarnie stare i zardzewiałe rzucały mdłe, żółtawe światło, ledwie przebijające się przez mrok. Ich blask drżał na mokrym bruku, rozmywał się w kałużach, które błyszczały niczym czarne lustra, skrywające tajemnice. Wilgoć lepiła się do ścian starych kamienic, z których odpadał tynk, odsłaniając zmurszałe cegły. Wąskie zaułki ginęły w cieniu, a pomiędzy budynkami wiadł lodowaty wiatr, niosąc ze sobą echo odległych kroków i szepty, które mogły być jedynie wytworem wyobraźni lub czymś więcej. W powietrzu unosił się zapach wilgoci, starego drewna i czegoś jeszcze, czegoś metalicznego, ledwie wyczuwalnego i niepokojącego. Na rynku, gdzie niegdyś handlowano żywnością i tkaninami, teraz panowała pustka. Studnia stojąca na środku wydawała się głębsza niż kiedykolwiek, a z jej wnętrza dobiegał dziwny, bulgoczący dźwięk, jakby coś tam było, czekało. Gdzieś w oddali zawył pies, a potem ucichł nagle, jakby coś przerwało jego skowyt. Pohukiwanie sowy z pobliskiego lasu rozbrzmiało echem, lecz nawet ono zdawało się złowróżbne, jakby ostrzegało przed czymś czającym się w ciemności. Pośród tej mgły poruszała się smukła postać, wysoka, chuda, owinięta w długi, czarny płaszcz. Jego skraj powiewał na wietrze, jakby sam był żywą istotą. Pan hrabia szedł powoli, z nienaturalnym wdziękiem, jak gdyby nie dotykał bruku stopami, a jedynie sunął nad nimi, unosząc się niczym cień. Jego oczy, gdyby ktokolwiek odważył się na niego spojrzeć, lśniły w ciemności blaskiem przypominającym wygasłe gwiazdy. Nikt już nie pamiętał, skąd się wziął. Po prostu od zawsze tam był i żył w swoim domu na uboczu miasta.
Jego prawdziwe nazwisko znali nieliczni, a może po prostu nikt go nie pamiętał. Nazywano go tak ze względu na jego arystokratyczne maniery i głęboki, chropowaty głos, którym zwracał się zarówno do ludzi, jak i do nikogo. Przechodnie często widzieli, jak przystaje pod starym zegarem na rynku i szeptem prowadzi rozmowy z niewidzialnymi rozmówcami. Nie dziś. Jeszcze nie czas. Dalej czekam. Mruczał, robiąc nagły krok w bok, jakby unikał czegoś, czego inni nie mogli dostrzec. Dzieci uciekały na jego widok, kobiety odwracały wzrok, a starsi mieszkańcy kiwali głowami z politowaniem. Mówiono, że był aktorem w dawnych czasach, grał role w zapomnianych filmach grozy, w których zło miało twarz podobną do jego własnej. Twierdzono, że jedna rola pochłonęła go tak bardzo, iż nigdy nie wyszedł z postaci. Dom pana hrabiego znajdował się na skraju miasteczka, tuż przy granicy gęstego, ciemnego lasu, który wydawał się wiecznie spowity mgłą. Była to stara, podupadła willa o wysokich, smukłych wieżach i fasadzie, na której czas odcisnął swoje piętno. Popękane mury porastał bluszcz. Jego splątane pnącza oplatały kamienne ściany, niczym szpony dawno zapomnianych mieszkańców. Okna, choć brudne i pokryte pajęczynami, wciąż lśniły złowieszczym blaskiem świec lub lamp naftowych, rzucając długie, tańczące cienie na zarośnięty dziedziniec. Nie było widać śladów życia. Nikt nie przechodził przez zardzewiałą bramę, nikt nie dostarczał jedzenia ani nie odwiedzał ponurej posiadłości. A jednak dom nie był martwy. Czasem, w ciszy nocy, można było usłyszeć skrzypienie podłóg, jakby niewidzialne kroki przemierzały korytarze. Innym razem dochodziło stamtąd ciche zawodzenie, które mogło być jedynie wyciem wiatru lub czymś znacznie gorszym. Otaczający dom ogród, niegdyś zapewne piękny i zadbany, zamienił się w dzikie pustkowie. Splątane krzewy i zwiędłe drzewa rzucały długie, poskręcane cienie, a zapadnięta fontanna na środku podwórza wypełniona była jedynie deszczówką i zgniłymi liśćmi. Po ścieżkach pełnych chwastów czasem przebiegały szczury, a z ukrytych zakamarków wyglądały na świat ślepe, białe oczy stworzeń, które już dawno oswoiły się z mrokiem.
Mieszkańcy miasteczka unikali tego miejsca. Szeptano o klątwie, o duchach błąkających się po korytarzach i o panu hrabim, który choć bardzo rzadko opuszczał swoją posiadłość, zdawał się nie podlegać upływowi lat. Czasem ktoś odważył się zajrzeć przez dziury w murze. Widział jedynie ciemność, w której błyskały złote oczy czuwające nad tajemnicami tego przeklętego domu. W starym drewnianym domku nad jeziorem, na obrzeżach miasta, grupa znajomych świętowała pierwszy wolny weekend wakacji. Noc była ciepła, a gęsty las wokół nich zdawał się pochłaniać dźwięki muzyki i śmiech dochodzący z wnętrza. Stół w salonie uginał się pod ciężarem butelek. Wódka, piwo, jakieś tanie wino, które ktoś przytargał z domu. Dobra, to pijemy za wakacje i naszą odwagę, która pozwala nam na wyfrunięcie z gniazda naszych rodziców. Wrzasnął Kacper, unosząc butelkę whisky nad głową. Ty to dopiero odwagi się napijesz, bo bez tego byś nawet do kibla po ciemku nie poszedł. Zarechotała Magda, poprawiając włosy i spoglądając na niego z wyższością. Ej, my tu nie uśmieszamy kolegów, tylko bawimy się, dobra? Mateusz stuknął butelką w stół. Kto jeszcze gra w prawda czy wyzwanie? W pokoju rozległy się gwizdy i śmiechy. Krystian, który ledwo trzymał się na nogach, chwycił pustą butelkę po piwie i zakręcił na stole. Wskazówka zatrzymała się na Alicji. Prawda czy wyzwanie? Spytał, przeciągając sylaby. Alicja oblizała wargi, a jej spojrzenie stało się błyszczące od alkoholu. Wyzwanie, bo nie jestem taką cipą jak wy! Reszta grupy przyjęła to z okrzykiem aprobaty. Krystian zmarszczył brwi w udawanej powadze, po czym powiedział: Dobra, masz się całować z kimś przez co najmniej dziesięć sekund. Uuu, ciekawe z kim! Magda zaczęła klaskać, a Kacper gwizdnął. Z Mateuszem! Z Mateuszem! Wrzasnął ktoś z tyłu, a wszyscy się roześmiali. Mateusz przewrócił oczami i wzruszył ramionami. Nie miał nic przeciwko. W końcu impreza to impreza. Alicja podeszła, złapała go za kołnierz i pocałowała. Towarzystwo liczyło sekundy, a gdy doliczyli do dziesięciu, wszyscy wybuchli śmiechem.
Ej, dobra, to było za łatwe, rzucił Kacper. Dajmy coś trudniejszego. To właśnie wtedy padł pomysł z opuszczoną willą pana Hrabiego. Krystian, który zawsze miał tendencję do przesadzania, zaczął snuć opowieści o dawnym właścicielu domu. Podobno gościu mordował ludzi i ich ciała zakopywał w piwnicy, a jak ktoś tam wchodził w nocy, to czuł, jakby coś za nim chodziło. No i co z tego? Przerwał mu Mateusz, uśmiechając się kpiąco. Ludzie gadali, że tam straszy, ale nikt nigdy nic nie widział. To idź i się przekonaj! Rzuciła Magda, unosząc brwi. Serio? Mateusz uniósł butelkę do ust. Jakieś dziecinne zakłady. No chyba nie pękasz, co? Krystian się uśmiechnął. Okej, ale co mam zrobić? Wejść do środka i przynieść coś na dowód, że tam byłeś. Łatwizna! Nie myślał długo. Gdy impreza się rozkręciła na dobre, a alkohol szumiał w głowie, chwycił latarkę i ruszył w stronę mrocznej willi na skraju lasu. Nie wiedział jeszcze, że tej nocy pożałuje swojej brawury. Gdy stanął przed wysoką, zardzewiałą bramą posiadłości, jego pewność siebie nieco przygasła. Noc była chłodna, a lekki wiatr poruszał konarami drzew, przez co ich cienie wyglądały jak wyciągające się ku niemu dłonie. W głębi serca czuł, że to był zły pomysł. Ale duma nie pozwalała mu zawrócić. Wziął głęboki oddech i popchnął bramę. Ku jemu zdziwieniu nie wydała żadnego skrzypienia, jakby ktoś dbał o to, by działała bezszelestnie. Mateusz wkroczył na zarośniętą ścieżkę prowadzącą do głównego wejścia. Willa wyglądała jeszcze gorzej, niż sobie wyobrażał. Bluszcz oplatał mury jak pajęczyna, a okna przypominały puste, ciemne oczy. Jednak w niektórych z nich nadal tliło się światło. Gdy miał już postawić stopę na pierwszym stopniu schodów prowadzących do drzwi, poczuł na sobie spojrzenie. Nie był sam. Niezbyt rozsądnie jest wchodzić do cudzych domów bez zaproszenia. Głos był niski, melodyjny, ale pełen czegoś, co sprawiło, że serce Mateusza przyspieszyło. Chłopak gwałtownie się odwrócił i zamarł. Na skraju cienia, tuż przy ogrodzie, stał mężczyzna. Wysoki, ubrany w długi, ciemny płaszcz, z twarzą, której rysy wydawały się zbyt doskonałe, zbyt ostre, by należały do zwykłego człowieka.
Ja... Mateusz przełknął ślinę, niepewny co powiedzieć. Przegrałem zakład. Muszę, muszę coś stąd zabrać. Mężczyzna uniósł brew, jakby rozbawiony. A więc jesteś kolejnym śmiałkiem, który sądzi, że moje domostwo jest atrakcją dla poszukiwaczy wrażeń. Jakże to przewidywalne. Mateusz cofnął się o krok. Powinien uciekać, ale nogi odmówiły mu posłuszeństwa. Nie chciałem! Zaczął, lecz mężczyzna uniósł dłoń, uciszając go jednym gestem. Wejść do mojego domu to jedno. Wyjść z niego to zupełnie inna sprawa. Hrabia uśmiechnął się lekko, a w jego oczach nie było ciepła. Jeśli chcesz zdobyć swoją nagrodę, chłopcze, musisz najpierw odpowiedzieć na pytanie, czy na pewno wiesz, czym to jest, to po co tu przyszedłeś. Mateusz czuł, jak krew odpływa mu z twarzy. W ciemności coś poruszyło się w oknie nad nimi. Cień, zbyt szybko zmieniający kształt, by był człowiekiem. Teraz już wiedział, to nie była zwykła willa. To nie był zwykły człowiek, a on popełnił ogromny błąd. Czekałem na ciebie, chłopcze. Ty dostaniesz całkiem inne trofeum niż inni. Jego głos był niski, melodyjny, niemal hipnotyzujący. Mateusz przełknął ślinę. Skąd pan wiedział, że... Że przyjdziesz? Przerwał mu pan hrabia, przechylając głowę. Och, ja zawsze wiem. Wiem, kiedy ktoś zbliża się do mojego domu. Wiem, kiedy czyjaś ciekawość staje się zbyt silna. Z cienia wyłoniła się dłoń, długa, chuda, z wyraźnie wystającymi kościami. W drugiej ręce trzymał coś zawiniętego w czarny materiał. Przygotowałem coś dla ciebie. Trofeum, po które przyszedłeś. W jego głosie pobrzmiewała nutka rozbawienia. Mateusz odruchowo zrobił krok w tył, ale plecami natrafił na zimną, wilgotną ścianę. Oczy pana hrabiego błyszczały w półmroku, jakby kryły w sobie coś więcej niż zwykłe spojrzenie. To prezent. Pamiątka dla ciebie za odwagę. Powoli rozwinął materiał. Mateusz wstrzymał oddech. Wewnątrz znajdowała się maska. Stara, skórzana, dziwnie zniekształcona, jakby była twarzą kogoś, kto zatrzymał się w wiecznym krzyku. Chłopak poczuł, jak ściska go w żołądku. Co? Co to jest? Wyszeptał. Pan hrabia uśmiechnął się szeroko. To twoja przyszłość.
W tym momencie niebo rozbłysło piorunem, a zza pleców starca wysunęły się cienie, ciemne, plączące się sylwetki, które zdawały się szeptać. Mateusz poczuł, jak coś zimnego owija się wokół jego nadgarstków. Chciał krzyczeć, ale dźwięk uwiązł mu w gardle. Pan hrabia uniósł maskę wyżej i zrobił kolejny krok. Załóż ją! A może wolisz, bym ja to zrobił? Mateusz chciał się wyrwać, ale cienie przytrzymały go w miejscu. Ich dotyk był lodowaty i lepki, jakby otulała go gęsta mgła, która powoli wdzierała się pod skórę. Pan hrabia nachylił się i delikatnie, niemal czule, przyłożył maskę do twarzy chłopaka. W momencie, gdy chłodne, skórzane oblicze dotknęło jego skóry, świat wokół eksplodował tysiącami barw i krzykami wieczności. Mateusz nie stał już na terenie starej willi wraz z panem hrabią. Nie czuł już zimnego powietrza, ani nie widział starca. Zamiast tego został wciągnięty w mroczny wir obrazów, wspomnień bólu i czegoś, czego nie potrafił nazwać. Był kimś innym. Był panem hrabią. Czuł jego cierpienie, widział jego życie. Stał na wielkiej scenie, światła reflektorów oślepiały go, tłum wiwatował. Był młody, przystojny, wytwornie ubrany. Słowa dialogów płynęły z jego ust, a kamery rejestrowały każdy ruch. Był sławny, był bogaty, a jednak. Za kulisami czekał ktoś jeszcze. Wysoki, surowy mężczyzna w ciemnym fraku. Jego ojciec. Nie zapomnij, synu, wszystko co masz, zawdzięczasz mnie. A teraz czas na zapłatę. Ojciec uniósł maskę, tą samą, którą Mateusz teraz czuł na swojej twarzy, i brutalnie wcisnął ją na oblicze młodego aktora. Palący ból przeszył jego skórę, jakby maska wżerała się w nią. Stapiała się z jego ciałem. Krzyknął, ale nikt tego nie usłyszał. Z tłumu dobiegały kolejne owacje, lecz teraz brzmiały jak szyderczy śmiech. I wtedy zrozumiał. Maska nie dawała sławy. Ona ją żądała. Z każdym kolejnym sukcesem trzeba było ją karmić, a jej głód rósł. Początkowo wystarczała obecność, spojrzenia tłumu, uwielbienia widzów, ale później chciała czegoś więcej. Ludzi, dusz, ofiar.
Pan hrabia nie mógł jej zdjąć. Był jej więźniem. Przez dziesięciolecia szukał kogoś, kto jest dokładnie w tym wieku, w którym był on, gdy jego ojciec założył mu maskę, kto przyjdzie dobrowolnie. I wreszcie się doczekał. Mateusz poczuł, jak jego własna skóra zaczyna piec, jak coś niewidzialnego wżera się w jego myśli, w jego duszę. Wspomnienia starca zlewały się z jego własnymi, jakby byli jedną osobą. Mateusz chciał krzyczeć. Chciał zerwać maskę, ale jego ciało już nie należało do niego. Był uwięziony we własnej skórze, a zarazem w skórze pana Hrabiego. Obrazy przeszłości wirowały w jego głowie jak obłąkany kalejdoskop. Sceny bólu, cierpienia i osamotnienia. Czuł, jak latami dźwigany przez starca ciężar przygniata go coraz bardziej i bardziej. Wokół niego cienie gęstniały, szeptały, poruszały się w rytmie, którego nie rozumiał. Jego ciało zaczęło się zmieniać. Palce wydłużały się, a skóra stała się szorstka i zimna. Każdy oddech sprawiał ból, jakby płuca wypełniała mgła, której nie dało się wypuścić. Pan hrabia stał przed nim, teraz wyprostowany, niemal lekki, jakby całe cierpienie, które nosił, zostało mu właśnie odebrane. To już koniec, chłopcze. Teraz ty jesteś mną. Mateusz chciał krzyczeć, ale z jego ust nie wydobył się żaden dźwięk. Próbował zerwać maskę, ale ta była już częścią jego skóry. Pulsowała lekko, jakby żyła własnym życiem, a jej zimna powierzchnia wbijała się w ciało niczym setki ostrych igieł. Przerażenie ścisnęło mu gardło. Hrabia stał teraz przy drzwiach, młody i pełen sił. Spojrzał na Mateusza z wyrazem chłodnej satysfakcji. Przyzwyczaisz się, powiedział cicho. Ja też się przyzwyczaiłem. Potem zniknął. Po prostu odszedł, nie oglądając się za siebie. Mateusz chciał go gonić, ale jego nogi odmawiały posłuszeństwa. Coś trzymało go w miejscu, coś niewidzialnego, ale potężnego. W powietrzu rozbrzmiewał szmer, cichy, pełen szeptów i echa dawnych krzyków. Dopiero teraz Mateusz zrozumiał, że nie jest tutaj sam. Cienie w kątach pokoju poruszały się i wydłużały. Zaczęły wypełzać na środek, tworząc wokół niego krąg. Z ich ciemności wyłoniły się twarze, blade, zdeformowane, z pustymi oczodołami. Były ich dziesiątki, setki. To byli ci, którzy byli przed nim, ci, którzy nosili maskę wcześniej.
Ich usta otwierały się w niemym krzyku, w ich oczach było tylko cierpienie. Zrozumiał, że nigdy nie będzie sam. Będą szeptać do niego, będą chodzić za nim, będą śledzić ich każdy jego krok. A potem przyszła pierwsza noc. Mateusz nie pamiętał, jak znalazł się na zewnątrz. Po prostu nagle tam był. Na opustoszałej ulicy, skryty w cieniu. Jego ciało poruszało się samo, nogi prowadziły go w znajome miejsca, choć nie rozumiał dlaczego. A potem zobaczył ludzi, przechodniów, spacerowiczów, kogoś wracającego z pracy. I zobaczył, że oni też go widzą. Jedni odwracali wzrok i przyspieszali kroku, inni szeptali coś do siebie, ale byli i tacy, którzy zatrzymywali się na chwilę, zbyt długo patrząc w jego stronę. To oni byli następni. Mateusz poczuł, jak maska pulsuje, jak z jego ust wydobywa się szept. Nie jego własny, ale głos czegoś innego, czegoś starszego. Nie minie wiele czasu, zanim znajdzie swojego następcę, bo tak właśnie działa to przekleństwo. Jeżeli wam się spodobało, to dajcie suba albo jakąś łapkę w górę, komentarz dla zasięgów i czekajcie na następne creepypasty. Pozdrawiam was serdecznie. Steven Waskor.